Czy jestem cichym geniuszem, który zmienił muzykę, pomimo tego, że nie gra na żadnym instrumencie, nie pisze tekstów i ma śmieszną brodę?
Tak.
Odpowiedź to Rick Rubin, jeden z największych producentów w branży muzycznej. Jeśli myślisz, że pierwszy raz słyszysz to nazwisko, to zaraz udowodnię ci, że znasz przynajmniej jedną rzecz, w której maczał palce. Kto wpadł na pomysł, żeby połączyć rap i rocka? No właśnie Rick Rubin. Walk This Way rozwaliło bariery między gatunkami i wprowadziło hip-hop na główne sceny. Reign in Blood Slayera to według wielu najbrutalniejszy thrashowy album ever. Kiedy zespół skontaktował się z Rubinem, chcieli nagrać klasyczny thrashowy album. Ale Rick miał inny pomysł. Skondensować wszystko, uprościć i zamknąć czyste zło w 28 minutach. Stoi także za najważniejszym albumem Red Hot Chili Peppers, który z funk rockowego zespołu zrobił światowe gwiazdy muzyki, oraz za kolejny metalowy klasyk, czyli Toxicity System of a Down. Stworzył całe brzmienie grupy Beastie Boys i stał za jednym z najlepszych staroszkolnych bitów ever.
I got 99 problems, but a ain't one. Hit me.
Napiszcie w komentarzu, ile z tych projektów znaliście wcześniej.
Czy ja mam uśmiechniętego penisa na czole?